jest ten przedział pełen pasażerów i do tego przedziału wchodzi dwóch pijanych młodych mężczyzn i w jednym momencie terroryzują dokładnie wszystkich pasażerów, mimo że jest ich tylko dwóch, a pasażerów cały przedział, pasażerowie są jakby sparaliżowani, jakby bezradni i ci najpierw zabierają zegarki i biżuterię, Atakują, poniewierają tych pasażerów. Wszyscy milczą, nawet dwóch żołnierzy, którzy tam siedzi, nie wiedzą co robić. Jeden żołnierz elegancki, w wyprasowanym mundurze, oficer z medalami, a drugi młody żołnierz, gdzieś tam ranny, być może na jakiejś wojnie, która wtedy się toczyła ze Stanami Zjednoczonymi, ręka w potężnym gipsie na temblaku. I nagle jeden z tych mężczyzn, z tych atakujących, podchodzi do kobiety, która obok niej siedzi jej mąż i trzyma na ręku małe i chce jej wyrwać z ręki, to niemowlę. Ten żołnierz z ręką w Gipsie wstaje, przewraca jednym ciosem tego opryszka. Drugi mężczyzna, drugi gangster zaczyna uciekać, ten go dopada i go nokautuje. Jest ranny, bo zostaje dźwięty nożem. I podchodzi do niego ten oficer w czyściutkim garniturze, żeby mu pomóc. I wtedy słyszy jego pytanie: ten żołnierz z ręką w Gipsie mówi, a ty, dlaczego nie stanąłeś przy mnie? Można. Sobie zadać pytanie, czy przypadkiem w moim życiu kiedyś nie dojdzie do tego, że Jezus zada mi to pytanie, a ty, kiedy trzeba było dać świadectwo, dlaczego nie stanąłeś przy mnie. Bo nieraz tak się wydaje, że właśnie w tym konflikcie między tym, co cesarskie a tym, co należy się Bogu, przyjmujemy bierną postawę wtedy, kiedy trzeba. Dać świadectwo z kulturą, z miłością wobec bliźniego, który myśli inaczej niż my, ale z, asertywnie, jak to dzisiaj mówimy, językiem psychologii, ze spokojem, dać świadectwo, po której stronie staje. Ten film Czarno-Biały można zobaczyć w całości na YouTubie. Film z 1967 roku pod tytułem Incydent. A jeśli rozważasz. Zasubskrybowanie naszego kanału to właśnie teraz jest dobry moment, żeby to zrobić.